Witam z Vilcabamby, witam z Ekwadoru. Ekwador opuszczamy. Postanowiłem, że, że wracam do Peru. Dlaczego? Przeglądałem sobie miejsca w Ekwadorze na północy i jakoś, jakoś mnie nie ciągnie do tego kraju na ten moment, jeżeli chodzi o te inne miejsca. A jest jeszcze pewna rzecz, którą chciałbym zrobić, pewne miejsce, do którego chciałbym wrócić w Peru. Mianowicie jest to dżungla, dżungla w Tarapoto. Chciałbym tym razem tam pojechać i zrobić dietę dżunglową. Ciekawi mnie to i, i pojawiły mi się rzeczy, nad którymi chciałbym popracować, które chciałbym przemyśleć. Dlatego dzisiejszy odcinek to jest po prostu podróż do dżungli. Zabieram Was w podróż, mam chyba siedemset pięćdziesiąt kilometrów e, takimi naprawdę drogami górzystymi, dżunglowymi, e, dlatego może zająć mi to sporo czasu. I tak fajnie mi się udało, bo mam autobus stąd, z Vilcabamby, to jest Wiocha, mam autobus stąd, który jedzie prosto w dół do granicy, później jeszcze od granicy trochę jedzie do miejscowości Jaen. I w tej miejscowości, e, nie wiem, o której będę, nie wiem, ile ten bus będzie w ogóle jechał, ale jeżeli mi się uda, to wieczorem mam bus z Jaen do Tarapoto i on będzie jechał przez całą noc. Jeśli nie, zostaję na noc w tym Jaen, może coś zobaczymy, może się przejdziemy. Dzisiaj jest spontan totalnie, bez większego planu odcinek, trochę pogadam, popodróżujemy razem. Zapraszam do oglądania. Dobra, jestem, trochę nerwów było, ale jak to w Ameryce Południowej, zawsze wszystko jest spóźnione. No i ile? No osiemnaście minut bus spóźniony, nie najgorzej. A pokażę wam jeszcze, gdzie jesteśmy i gdzie w ogóle będę teraz się kierował. Dobra, to tu jest Ekwador, my jesteśmy na południu. Kierujemy się w dół do granicy, później do Jaen ten autobus jedzie. I jeżeli uda mi się, to z Jaen złapię nocnego busa do, do Tarapoto, czyli tutaj. Ekwador to bardzo religijny kraj, z tego co zauważyłem, wiele kościołów jest i nawet tutaj w autobusie macie Jezusa. Tak w porównaniu do Peru to naprawdę widać dużą różnicę, jeśli chodzi o te kościoły i tą religijność. Trzymaliśmy się na siku, no kurde, niesamowicie kręci. Um, ciężko się jedzie, nie? No jest niedobrze cały czas, no bo przez zakręty takie jedziemy, ale chcę pokazać widoki, no bo tutaj robi wrażenie. No. Wracam do tortur.
Jesteśmy w jakimś Zumba, miejscowość się nazywa. Tyle ludzi się zebrało, jest afera miejscowa normalnie. Ludzie chodzą z biletami, każdy się przekrzykuje, jaki ma numer. Bo ci ludzie, którzy tu wsiadają, mają numery na biletach, a ja na przykład nie miałem i ja siedzę na, na miejscu innego gościa. Nie wiem, nie wiem, ale przekrzykują się ludzie. Ale tu jest upał. Mam pieczątkę z Ekwadoru i wychodzę, a tu nie ma mojego busa. Jakiś chłop mi pokazuje, że prosto, prosto. Widzę go, ale jest upał niesamowity. Ta podróż, powiem wam, że jest wyzwaniem. Naprawdę jest wyzwaniem ze wszystkich stron. I jest godzina czternasta trzydzieści, jadę już sześć godzin, a jestem dopiero na granicy, więc przeszukują busa teraz. Jezu, jak to się wydłuża. Która jest piętnasta trzydzieści sześć, nie? Mam dosyć tej podróży, a ja nie chcę wiedzieć, ile jeszcze godzin przede mną, nie? Ktoś ryż wiezie i chyba będzie miał przypał.
Se había olvidado su S.
Afera ryżowa się odkrywa tutaj. Nie wiem, czy goście od ryżu wzięli na pokój, czy co, ale no nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści minut minęło, nadal stoimy.
Ah.
Mam wrażenie, jakbyśmy mieli nigdy stąd nie ruszyć, serio. Godzina szesnasta. Już, już zaczyna mi być wszystko obojętne, ta złość cała ze mnie schodzi, po prostu zaczynam mieć wywalone w to wszystko, bo szkoda, szkoda nerwów, szkoda nerwów. Pusto się zrobiło w autobusie i widoki naprawdę się zrobiły takie konkret. Cały czas były konkret, ale teraz się zrobiły jeszcze lepsze, więc, więc jest już coraz lepiej. Jest coraz lepiej. Ja jeszcze mam trochę do miasta. Raczej już tam zostanę dzisiaj i e, przenocuję po prostu. Jutro będę ruszał w stronę Tarapoto, bo nawet jakby był autobus, to naprawdę brzuch mnie boli i e, kurczę, nie wiem co, co mi jest, ale od kilku dni jeszcze mam jakiś z tym problem. Ale zobaczymy, no może przejdzie, e, zobaczymy jak to będzie. Dojechałem i jadę szybko na, na inny terminal, mnie ziomal wiezie, jest godzina ósma dziesięć, może zdążę na busa do Tarapoto, może, jeśli nie, to tutaj zostaję. Ale stwierdziłem, że jak już jestem taki zmęczony, że zasnę w tym busie. Zobaczymy, bo nie mam też pieniędzy ogólnie. Nie mam pieniędzy, więc dam znać.
Udało się, jestem w autobusie. Kurde, była taka misja niesamowita. Gościu mnie zawiózł na tam, gdzie mogę kupić bilet od jakiejś firmy. Okazało się, że o dziewiątej, o dwudziestej pierwszej jest autobus, ale nie miałem pieniędzy, musieliśmy jechać do bankomatu, później wrócić, później stamtąd jechać na dworzec i naprawdę spoko ziomal taki i pomocny i, i wszystko i pomagał i tak dalej. I mówię, kurde, nawet mu tipa zostawię, nie? I miał mnie zawieźć za sześć w jedną stronę, no to mówię, to ile pewnie mnie skasuje? Z piętnaście, nie? To dam mu dwie dychy. Ja na koniec mówię, ile on? pięćdziesiąt. A ja mówię, co za... Ja mówię, no mówię, słuchaj, jak mogę ci dać dwie dychy i tyle, dałem mu dwie dychy i poszedłem. No chciał mnie, chciał mnie gościu, kurczę, zrobić w balona. A niestety, no ja się nie dam, ja się nie dam, wiem jakie są tutaj ceny i kurde, mówię, co za dobry gościu, nie? Jeszcze, no ale no co, Chce, chciał zarobić sobie, nie na mnie. Ale wyczaiłem sobie miejsce na końcu. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tak zostanę, chociaż, chociaż na trochę, żeby pospać sobie. Byłoby zajebiście. Jak w hostelu. Pan mi wziął plecak, zawiezie mnie motorkiem do marketu za cztery złote. Mógłbym przejść pieszo, bo to jest dziesięć minut, ale muszę oszczędzać siły, bo czuję zmęczenie. Jest supermarket. Idealnie, żeby umyć zęby, zjeść śniadanie i przemyśleć dalsze kroki. Widzicie ten żółty napój? To jest Inca Cola. Mega, mega popularny napój w Peru. Tylko że to z kolą nie ma nic wspólnego, bo smakuje dosłownie jak orężada Helena. Dobra, jest śniadanie. Taką bagietę wielką sobie kupiłem. Ze względu na to, że będę robił tą dietę dżunglową, to też a, staram się już nie jeść żadnych jakichś drażliwych rzeczy, bo ta dieta będzie bardzo restrykcyjna. Jeden posiłek dziennie. Ale o tym na pewno powiem. Cieszę się, że jestem w Peru. Naprawdę. Jak tu wjechałem, od razu humor mi się zmienił. Ci ludzie są... Kurczę, nie wiem, bije od nich taka szczerość. Pomimo tego gościa, który chciał mnie tam na końcu naciągnąć na hajs e, wczoraj, to on i tak jakby dużo mi tam pomógł.
I, i tak, i tak, no nie wiem, lubię, lubię ten kraj, naprawdę. Jakie są dalsze plany? No myślałem ogólnie, żeby tak, ta, taka wizja była, że tu przyjadę i zostanę sobie w Tarapoto i jutro pojadę do dżungli. No ale sobie myślę, i tak już jestem w tej podróży, i tak już jestem zajechany. Teraz musiałbym czekać do check-inu, nie wiem, do piętnastej, więc nawet bym się nie położył. Myślę nad tym, czy by po prostu jeszcze nie przejechać tamtej godziny półtorej do Chazuty. No i dzisiaj prosto do dżungli. Wożę się taksami dzisiaj, ale no patrzcie, jaka pogoda jest. Z buta nie będę chodził. Muszę pieniądze wypłacić i jadę na busa. Jestem na przystanku już autobusowym. Muza leci tutaj. Jadę do Chazuty. Pada deszcz. Wypłaciłem pieniądze, ale kurde, były, były problemy. Najlepszy bankomat w Peru to jest Multired. Tam bez prowizji możesz wypłacać, ale wypłaciłem cztery stówki i po czterech stówkach już nie mogłem wypłacać. Musiałem iść do innego banku i tam prowizję mi zjadło. Też gościowi więcej musiałem zapłacić za taksówkę, no ale co, jest jak jest. Jedziemy, jest godzina dziesiąta trzydzieści. Wziąłem sobie miejsce z przodu, myślałem, że, no, że tu będzie wygodniej i będzie więcej miejsca, a nogi mam tak ściśnięte, że ja się boję, jak będziemy jeździć po tych <laughs> wybojach, że pobijam kości, kurde.
Halloween o la jarana criolla y te quedaste sin megas? Con prepago chévere, eso no pasa.
Gracias. Muchas gracias. Ugh. Sí, uh, Magia al Duende. Ostatnia część. Kolega mnie odwiózł tyle, ile mógł. A ja wracam. Ostatni odcinek przede mną do przejścia, to już jest kawałek dosłownie. Godzina dwunasta dziewiętnaście, podróż dwadzieścia osiem godzin. Naprawdę nie spodziewałem się, że tak szybko dotrę do dżungli i czuję się dobrze. Pomimo tego, że jestem zmęczony, to czuję się dobrze i czuję się szczęśliwy. Wczoraj mnie tak przetyrało, tak mnie naprawdę ta podróż, pierwsza część przetyrała, że później już nic na mnie nie robiło wrażenia. Ja zmykam do dżungli i co? Kończę ten odcinek, widzimy się w następnym. Na razie.